Ginu, musisz trafić, musisz rywalizować z Hira potem.
On Dido
On dzidą trafi, bo widłami umie.
Zaraz nie że doszczepem. Zobaczymy.
To nie widno, nie?
I ostatnia szansa Ginu. Jeden punkt, żartuję. Kurwo ty rolnikowska. Nie będzie dotacji. Dobra. Eee... To... Busiu. Jeszcze nam potem Hira został i mamy już komplet.
Ja pierdolę.
Wy. Okej, to Hira. O, pierwszy punkcik Hira.
O kurwa. On ma palce?
Drugi, a rusz się Hira.
Ale nie ruszył się osób.
Nie zaliczam się.
Ruszyłem się, co wy?
Nie, nie.
Nie ruszyłeś się, widziałem. Wy, masz jeszcze.
Ruszyłem się do tyłu, na samym przodzie, to ci wyjebie, ja mam nagrane.
To pokaż nagranie, to ci zaufam.
Daj wąszowi.
Masz ceki.
Daj wąszowi.
Masz ceki, ty pikaj.
A kto ma pikać? Ja mam pikać, czy kto?
Pikaj, pikaj.
No.
To na bramę walimy, czy jak? Czy od, od dachu? My busta i od dachu walimy, czy jak?
Nie wiem. Dobra, dobra.
Są dwie pary dachu.
Na bramę? No to elegancko.
Nie, nie, nie.
To dachu jebniemy lekko.
Od dachu.
No to od dachu.
Dobra, dobra.
Hira, wchodź, kurwa, bo ja ostatni będę defował.
Może być totem.
Na środek może być. Dobra, je, jebie tam.
Zjebałem.
Czekajcie, bo to są lagi giga. O, dachy. Dwa dachy. Czemu nie zdefowałeś, Krupson? Czy nie zdefowałeś głębio? To ten?
No.
I?
Kurwa.
Hej, worth it. He, esa?
Pokaż, pokaż.
Dobra, już oddaję.
Bo on nagrywa.
Ja nie nagrywam.
Gra mi Nirvana, chcę leżeć do rana, patrzeć, kiedy świeci się ostatnia gwiazda. Jak zgubisz drogę do domu, będę dla ciebie jak mapa. Noce są zimne, a to są szybkie, wszystko się robi bardziej oczywiste. Tylko nie rozumiem, czemu to są chwile. Teraz przestaję ci patrzeć w godzinę. Gra mi Nirvana, chcę leżeć do rana, patrzeć, kiedy świeci się ostatnia gwiazda. Jak zgubisz drogę do domu, będę dla ciebie jak mapa. Noce są zimne, a to są szybkie, wszystko się robi bardziej oczywiste. Tylko nie rozumiem, czemu to są chwile. Teraz przestaję ci patrzeć w godzinę. Leje się wódka i świeci ognisko, dlatego nie będzie zimno. Jak jedziemy, no to szybko, dzisiaj mogę cieszyć się chwilą. Kłamali cię i nazywali ziomem, wkręcali na banie historię. Kiedy siedzisz sam przy stole, nie będziesz siedział sam z tobą usiądę.
Nie przejmuj się młody, mnie w to wyjebane. Oni mówią wszystko, tylko nigdy prawdę. Jak będzie trzeba, to zostanę twym bratem. Jak będzie trzeba, to zostanę na zawsze. Oni tu szczęśliwi nie są nigdy. Paru jest tu dla korzyści.
Gra mi Nirvana, chcę leżeć do rana, patrzeć, kiedy świeci się ostatnia gwiazda. Jak zgubisz drogę do domu, będę dla ciebie jak mapa. Noce są zimne, a to są szybkie, wszystko się robi bardziej oczywiste. Tylko nie rozumiem, czemu to są chwile. Teraz przestaję ci patrzeć w godzinę. Gra mi Nirvana, chcę leżeć do rana, patrzeć, kiedy świeci się ostatnia gwiazda. Jak zgubisz drogę do domu, będę dla ciebie jak mapa. Noce są zimne, a to są szybkie, wszystko się robi bardziej oczywiste. Tylko nie rozumiem, czemu to są chwile. Teraz przestaję ci patrzeć w godzinę.
Widziałem dziewczyny i widziałem gwiazdy, oczy piękne jak Atlantyk. Kawałki wyrwane z baśni, stary, dzisiaj chcę zostać z wami. Mogą mnie ludzie nie lubić, się robię swoje, nie chcę się przy tym zmieniać. Nie nazywaj mnie raperem, kiedy jeszcze nie poznała mnie ta scena. Poznałem ziomy i robimy Meksyk, co leci dalej to wiemy. Dzisiaj nie róbmy pretensji, będziemy tu za tym tęsknić. Sam się zgubiłem, stary, no i źle biegnę. Ty mój dom, kurwa.
Gra mi Nirvana, chcę leżeć do rana, patrzeć, kiedy świeci się ostatnia gwiazda. Jak zgubisz drogę do domu, będę dla ciebie jak mapa. Noce są zimne, auta są szybkie, wszystko się robi bardziej oczywiste. Tylko nie rozumiem, czemu to są chwile. Teraz przestaję się patrzeć w godzinę. Gra mi Nirvana, chcę leżeć do rana, patrzeć, kiedy świeci się ostatnia gwiazda. Jak zgubisz drogę do domu, będę dla ciebie jak mapa. Noce są zimne, auta są szybkie, wszystko się robi bardziej oczywiste.